Od dziesiątego października do dziesiątego grudnia w Dębicy i Rzeszowie odbywać się będzie tegoroczna edycja Festiwalu Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam. W tym roku wyjątkowo uroczysta, bo wybitny kompozytor obchodziłby w listopadzie dziewięćdziesiąt lat. O przebiegu wydarzeń artystycznych poinformowali podczas konferencji prasowej władze miasta Dębica i partnerzy przedsięwzięcia.
Cieszę się bardzo, że druga edycja Międzynarodowego Festiwalu Dębickie Korzenie doszła do skutku. Oczywiście z tego względu, że szykuje się bardzo dobra impreza, bardzo dobry festiwal. Myślę o szczegółach powiedzą tutaj zaproszeni goście. Chcę tak tylko nadmienić, że patronat objął pan Piotr Gliński, minister kultury i dziedzictwa, marszałek naszego województwa pan Władysław Ortyl i pani Elżbieta Penderecka.
Przez dwa miesiące trwania festiwalu odbędzie się osiem wyjątkowych koncertów.
Te koncerty będą się odbywały w Dębicy, a także jeden koncert w Rzeszowie. Rozszerzamy tę formułę festiwalową. Cieszymy się, że nie tylko w Dębicy, ale także również w Rzeszowie w tym roku nasz festiwal Dębickie Korzenie zagości. Filharmonia Podkarpacka i samorząd województwa podkarpackiego także właśnie włączają się w te wydarzenia festiwalowe, bowiem Krzysztof Penderecki to nie tylko honorowy obywatel miasta Dębicy, ale także honorowy obywatel województwa podkarpackiego. Rozpoczynamy koncertem kameralnym, koncertem Prolog w wykonaniu artystów związanych z profesorem Pendereckim. Będzie to taki sekstet z panem profesorem, doktorem habilitowanym Piotrem Lato z Akademii Muzycznej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie. I ten koncert odbędzie się właśnie siedemnastego października o godzinie osiemnastej w auli Państwowej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imieniem Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy.
Oprócz wieczorów z muzyką sławnego kompozytora będą wystawy, wykłady. Wykład Penderecki Dębica Musica Domestica wygłoszą Jadwiga Kania z Europejskiego Centrum Muzyki imienia Krzysztofa Pendereckiego oraz Renata Żabicka, nauczycielka Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy.
Wspomniany wykład będzie też ważny, ważną częścią tego festiwalu. Znów zwrócimy się do młodych. Będę chciała, żeby zobaczyli, że miejsce, z którego wywodzi się kompozytor, mocno naznaczyło to, co tworzył, jak tworzył, w którą stronę podążała jego muzyka. Sam też wielokrotnie odwoływał się do wspomnień z dzieciństwa. Mówił, że ta muzyka słyszana w dzieciństwie wracała w utworach przeróżnych, nawet sekstet pisany w dwutysięcznym roku też ma echa muzyki z Dębicy.
Wykład poprzedzi sadzenie drzewa.
Zastanawiając się wspólnie, jakim najwspanialszym pomnikiem w Dębicy moglibyśmy uczcić dziewięćdziesiąte urodziny Krzysztofa Pendereckiego. Pan burmistrz zaproponował drzewo, a ja bez wahania zaproponowałam tulipanowca amerykańskiego. Bardzo się cieszę, pan Stanisław potwierdził, że to najwspanialszy pomnik. Sadził drzewa z Krzysztofem Pendereckim przez niemal czterdzieści trzy lata. I z wielkim wzruszeniem i z wielką radością powiedział, że zrobi to w końcu w jego rodzinnym mieście. Więc myślę, że to będzie wydarzenie wyjątkowe. Tuż obok Szkoły Muzycznej, w sąsiedztwie Placu Solidarności, w sąsiedztwie pomnika Jana Pawła drugiego, też ta historia przecież tak ważna dla naszego mistrza, rósł będzie tulipanowiec amerykański.
W ramach festiwalu w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury dwudziestego szóstego października odbędzie się wernisaż wystawy poplenerowej Przekraczać granice.
To wydarzenie między innymi jest właśnie finansowane z Narodowego Centrum Kultury, na które Miejska Powiatowa Biblioteka pozyskała środki. Mamy mnóstwo partnerów, w tym między innymi Miejski Ośrodek Kultury, z którym przygotujemy wernisaż wystawy w Galerii Sztuki Przekraczać granice Krzysztof Penderecki w malarstwie. Wystawa ta inspirowana twórczością wybitnego kompozytora Krzysztofa Pendereckiego będzie właśnie otwarta dwudziestego szóstego października. Do tej, do tego wydarzenia zaprosiliśmy wielu artystów z Polski, ale też również swoje prace zaprezentują artyści z zagranicy. Oprócz tego razem z Muzeum Regionalnym w Dębicy, jak również z Centrum właśnie w Lusławicach przygotujemy wspaniałą wystawę plakatów, które dotyczą między innymi tych wydarzeń, gdzie pan, pan profesor występował w Polsce oraz za granicą. Stań się brzmieniem echa koncertu Krzysztofa Pendereckiego w twórczości plakatowej i publikacji. Dla najmłodszych przygotowaliśmy również konkurs plastyczny, który inspirowany jest właśnie między innymi nie tylko twórczością Krzysztofa Pendereckiego, ale tak naprawdę jego życiem, zamiłowaniami i pasjami, które miał między innymi do roślin, sztuki, kultury.
Wydarzenie zakończy się dziesiątego grudnia koncertem chóru i orkiestry Filharmonii Krakowskiej w Domu Kultury Mors w Dębicy.